Tak to wygląda po rozebraniu i zobaczcie. No i tak, tak sobie myślę, u, ktoś tutaj zrobił niezłego baga. Ja obiecałem wam test zwarciowy, czyli co? No wychodzi na to, że jest to jakaś wada fabryczna, nie? Dzień dobry w kolejnym odcinku. Mamy tu Beninkę Heady. Coś weszło do środka, jakiś ślimaczek, pewnie nieraz takie płytki widzieliście. Nawet jest takie, zobaczcie, zwęglenie. Standardowo postaramy się to, postaram się to wymyć. Powiedzieć wam, co z takim zwęgleniem należy zrobić, jak coś takiego macie i nie wiem, przyjdzie wam do głowy to naprawiać. To zaczynamy odcinek. Zobaczcie, mam tą płytkę już przygotowaną do mycia. No, wylutowałem, jak widzicie, transformator, te wszystkie przekaźniki, bo one są otwarte. No i ten tutaj filtr dławik, aby to umyć. Też nie wiedziałem, co będzie tutaj w tym miejscu, nie? Pod tym zwęgleniem, czy ono przeszło po drugą stronę płytki, nie? Więc <clears throat> jak zwykle Ludwik i woda gorąca i myślę, że wygląd płytki się znacząco poprawi. Teraz zobaczcie, jak radykalnie zmienił się, poprawił wygląd tej płytki, nie? Nawet tutaj to nadpalenie, co niby tutaj było, no teraz wygląda dużo mniej, no nawet sam się spodziewałem, nie? Myślałem, że to będzie dużo gorzej, a zobaczcie. No to jest tylko tutaj takie o, lekkie przypalenie, nie? Także samo mycie tutaj sporo tutaj wyjaśniło, sporo poprawiło stan tej płyty. Ja więcej wam nie nagram, bo mi bateria pada, więc jeszcze umyję ją z tej strony i wrócę do was już w warsztacie. Zobaczcie, tak nam się to wszystko umyło ładnie. Ślimaczek ładnie nam tutaj zszedł. Płytka zdecydowanie wygląda już lepiej. Tutaj mam trochę ewentualnie podejrzenia co do tych tutaj takich przelotek w tym miejscu. Muszę je zbadać. No i musimy usunąć zwęglenia z tego miejsca, gdzie było główne uszkodzenie i naprędzej ono powodowało przepalenie się tego bezpiecznika nieszczęsnego. Co z takim tematem należy zrobić? No należy, musimy to tak wyczyścić, nie? Te zwęglenia. Czekajcie, może wezmę jakiś długopis w rękę, czy śrubokręt. Te zwęglenia tutaj musimy tak wyczyścić, żeby nie było, no nic nie zostało, nie? Bo wiecie, jak to złapie wilgoć, to tutaj między tą ścieżką a tą ścieżką, gdzie jest wysokie napięcie, no zwyczajnie, no znowu się zrobi zwarcie, nie? I znowu będzie nadpalenie ciąg dalszy, nie? Więc ja to za chwilę zaraz tu wyczyszczę i pokażę wam, o co mi dokładnie chodzi z tym czyszczeniem. Dobra, płytkę już wyczyściłem i teraz zobaczcie. Tak wygląda płytka, która jest w mojej opinii Wyczyszczona, no, że tak to ujmę, wzorcowo, nie? No może to nie wygląda tak tutaj na filmie jakoś w miarę ładnie. Przepraszam jeszcze, że z ręki nagrywam, ale jest po prostu mi wygodniej. Zaraz wam psiuknę. Zobaczcie, teraz to lepiej już widać. Chodzi o to, że wszystkie te zwęglenia zostały usunięte, nie? I teraz już może macie pewność, że nic wam tu pomiędzy tymi ścieżkami zwarcia nie zrobi. Pomiędzy tymi a tymi, nie? Tam tu coś widać jakieś, że coś jeszcze niby zostało, ale to ja to jeszcze, jeszcze poprawię. Albo nawet i nie, to jest dobrze wszystko. I po prostu już ma, może macie pewność, że jak tak płytkę e, e, wyczyścicie, nie wiem, oddacie klientowi, no to tutaj na pewno się już zwarcie nie zrobi. Ja tutaj jeszcze wlutuję te, ten transformator, który tutaj siedzi, nie? I psiuknę to, zabezpieczę jeszcze takim lakierem specjalnym, bezbarwnym, żeby to po prostu nie, nie... Poczekajcie, wam pokażę. O, żeby to po prostu nie ten kontakt chemii siedemdziesiąt, to jest bardzo dobry środek do właśnie zabezpieczania po naprawach takich miejsc, nie? Dobra, także ja tutaj działam, zaraz wam pokażę już efekt końcowy i wlutuję też w międzyczasie elementy. Tu jeszcze sprawdzałem te przelotki, o których mówiłem, o tutaj, ale one wszystkie są dobre, nie? Więc na szczęście nie muszę tego naprawiać, bo tutaj te przelotki to są jak włosy, więc to, to byłaby naprawdę rzeźba. Tych już przekaźniki wlutowałem, ale zapomniałem wam powiedzieć, że tutaj pod tym dłowikiem, który tutaj był, taką niespodziankę, zobaczcie, znalazłem. Pajączek sobie gniazdko uwił. Czyli tutaj w tym dłowiku mogło powstać kolejne takie zwarcie, wiecie, i wypalenie, nie? Wywalę tego pająka, zaraz to wlutuję w transformator i wrócimy do tematu. Odbiegając od tematu dzisiejszej płytki, to naprawiałem też dzisiaj taką centralkę Beninca ze spalonym transformatorem, nie? I on ogólnie zwrócił ten temat taką trochę moją uwagę, dlatego że to jest bardzo nietypowe, że wtórne uzwojenie transformatora ulega trans- spaleniu, nie? A tu widać ewidentnie, że to uzwojenie, ja zaraz go tworzę, może poczekajcie. Tak to wygląda po rozebraniu i zobaczcie, to pierwotne uzwojenie, ono też jest uszkodzone, ale bardzo zdziwiło mnie, że to wtórne jest takie zjarane, nie? Patrzcie, no to jest takie bardzo nietypowe, więc zacząłem badać sprawę i zauważyłem, że tutaj w tej centrali HEADY są takie dwie diody, to jest, one stanowią mostek prostowniczy, pewnie wam tutaj wklejam schemat tego mostka. Ja sobie je zbadałem, one są dobre, no to myślę sobie, no nie wiem, o co tu chodzi, nie? Ale nie ma zwarć na płycie. Ale zauważyłem, że bezpośrednio z transformatora I z jednej i drugiego wyjścia, nie? Te, to leci bezpośrednio do tego wyjścia dwadzieścia cztery wolty A C. Rozumiecie? Tu nie ma żadnego, na wtórnym uzwojeniu tego transformatora nie ma żadnego bezpiecznika, nie? No i tak, tak sobie myślę, u, ktoś tutaj zrobił niezłego buga i moim zdaniem to jest błąd, że tutaj nie ma tego, tego, e, całego, e, bezpiecznika. No i tak też patrzyłem sobie na instrukcje i tak dalej. I ten bezpiecznik, on zabezpiecza tylko ten transformator. Zobaczcie, z niego, tego, widzicie, o, to jest ta ścieżka. Ta ścieżka, ona idzie tu, tu i od razu idzie do transformatora. No i po-, no i popatrzyłem do instrukcji, że ten bezpiecznik, on odpowiada za transformator, jak mówiłem wcześniej, i powinien mieć sto miliamperów dla dwieście trzydzieści woltów. To jest bardzo mały bezpiecznik, nikt takiego nie nosi. Praktycznie. I postanowiłem zobaczyć, jaki tutaj był włożony w tamtej centrali. To nie jest ta centrala. No i tam był dwuamperowy. No i wiecie, jeżeli tu się zro-, zrobi zwarcie na wyjściu tutaj, nie? I wsadzicie tutaj taki bezpiecznik dwuamperowy, no to nie ma szans, żeby on, nie wnikając w szczegóły, no musicie tutaj wstawiać bezpiecznik, uważać bardzo na to, sto miliamperów, żeby nie dopuścić do spalenia transformatora, bo jeżeli włożycie tu jakiś inny transformator, to on po prostu nie zadziała. Ja teraz z ciekawości sobie włożę tutaj, znaczy już włożyłem bezpiecznik sto mililimetrów, zrobię zwarcie tutaj na wyjściu i zobaczymy, czy on się przepali. Zobaczcie, płytka nam się po naprawie ładnie uruchomiła. Można wejść w jakieś menu, a ja obiecałem wam test zwarciowy, żeby sprawdzić, czy ten bezpiecznik, który powinien mieć sto miliamperów, według instrukcji ten powinien mieć sześć i trzy ampera, czy on się przepali po zwarciu wyjścia dwadzieścia cztery wolty A C. No to testujemy. No, dobra, testuję jeszcze raz. Tu nam zgasła centrala, ja robię zwarcie. Ale nic nam się nie przepaliło niestety. Sorry, jestem przeziębiony za smarkanie. No nie wiem, ja tutaj patrzę na, na instrukcji z strony Beninki, nie? No zobaczcie, robię zwarcie. Trzymam. No i co? Centrala się znowu włączyła, nic się nie... Nic się nie... Nie spaliło, tylko czuję, że już się trochę to zagrzało, nie? Już czuję, że tutaj ciepełko się zrobiło, więc nie będziemy tego dalej męczyć.
Przynajmniej niech przystygnie sobie. Ale chodzi o to, że ten transformator, jeszcze raz to wytłumaczę, ma dwanaście woltoamperów, nie? Czyli jeżeli obciążycie go na maksa, to na stronie pierwotnej może popłynąć taki prąd maksymalnie, taki popłynie prąd, jaki wam tutaj teraz pokazuję, nie? No i jeżeli tutaj jest bezpiecznik sto miliamperów, to taki prąd uzyskacie, jeżeli maksymalnie obciążycie transformator, który ma dwadzieścia trzy woltoampery, czyli dwa razy mocniejszy, nie? Czyli moim zdaniem tutaj ten bezpiecznik to powinien być pięćdziesiąt miliamperów, żeby nawet, nawet mniejszy, ze czterdzieści, nie? czterdzieści miliamperów, żeby y, możliwe było przypalenie się tego bezpiecznika przy zwarciu tego dwadzieścia cztery wolty. Czyli co? No wychodzi na to, że jest to jakaś wada fabryczna, nie? Brak bezpiecznika na wyjściu dwadzieścia cztery wolty. Taka jest moja opinia. Jeszcze ja powiem, że ja zastosowałem, zastosowałem bezpiecznik sto mililimetrów, ale L, nie? Czyli zwłoczny. Ale myślę, że to i tak nie ma żadnego znaczenia, czy wziąłem zwłoczny, czy szybki, no bo pewnie tutaj ten prąd nie jest osiągany nawet o sto miliamperów, nie? Przy zwarciu tego transformatora. W tej chwili no nie chcę mi się już tego mierzyć, wyciągać, ale moim zdaniem nawet jakby był F, czyli ten szybki, to to by nie zadziałało. Nie wiem, czy centralę jeszcze będę miał jutro, ale mam jeszcze bezpiecznik pięćdziesiąt miliamperów, to włożę go i zobaczymy, czy to zadziała. Jeżeli będę miał, jak nie, no to wam po prostu tego nie pokażę i tego fragmentu też nie będziecie widzieć. I tak płytka wygląda po zabezpieczeniu lakierem. Błyszczy się, jakby była nowa. Tu na śladu tych zwęgleń.